Moi drodzy, zadanie następujące. W trójkącie prostokątnym ABC kąt C jest prosty. Oblicz wartości funkcji trygonometrycznych kąta A, jeżeli... No i zróbmy sobie tak. AC równe BC, to jest przykład B, równe 7. No, zatem mamy przykład B, tak, czyli AC równe BC równe 7. Narysujmy sobie ten trójkąt prostokątny. Wiemy, że przy C chcemy A, tak? Czy dobrze? Nie, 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 nie. C jest prosty. C jest prosty. Powiedzmy, że tu mamy A, a tu mamy B. Dobrze? Tu B. No i teraz AC jest równe 7. BC równe 7. No to moi drodzy, poproszono nas, żeby obliczyć wartości funkcji trygonometrycznych kąta A. To jest w znaczeniu przy wierzchołku A, czyli ja sobie go nazwę alfa tutaj. No zazwyczaj tak się przyjęło, że przy A alfa, przy B beta, przy C gamma, nie? No tutaj C jest prosty, to w ogóle nie ma dyskusji, tak? No to pracujemy po kolei. Sinus alfa równa się ile? No moi drodzy, 7 do, no nie mamy policzone, nie wiemy ile. A teraz się skoncentrujmy. Jak wyznaczyć AB? Najprościej z twierdzenia Pitagorasa. Albo zauważyć coś. Zauważcie, że trójkąt ABC jest prostokątny i równoramienny. Czyli tak naprawdę jest takim przeciętym wzdłuż przekątnej kwadratem, tak? Połówka kwadratu. Zgadza się? Czyli AB to jest przekątna kwadratu. O boku 7. Czyli można od razu napisać ze wzoru, że przekątna kwadratu wynosi a pierwiastków z 2. Możemy napisać, że to jest 7 pierwiastków z 2, tak? Oczywiście z twierdzenia Pitagorasa otrzymalibyśmy identyczny rezultat. Tak? No to ten sinus już mamy rozpracowany. 7 dzielone przez 7 pierwiastków z 2. No to siódemki nam się skracają i zostają jedynki. Czyli to jest równe 1 dzielone przez pierwiastek z 2.
No to co by pasowało zrobić? Usunąć niewymierność. Pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 2 nas tutaj satysfakcjonuje. On da dobry efekt, tak? Taki sposób. Czyli w liczniku będzie pierwiastek z 2, a w mianowniku 2. Zrobione. Moi drodzy, zauważmy, że jeżeli chodzi o cosinus alfa, no to jest stosunek tego do tego, a to będzie dokładnie to samo, bo te siódemki się niczym nie różnią, tak? Czyli można napisać znowu pierwiastek z 2 przez 2, tak? Tangens alfa. No to przypominamy sobie, to jest siódemka ta do siódemki tej, czyli 1. 7 dzielone przez 7. No i kotangens to jest odwrotność tangensa, czyli 1 przez 1, no to 1, tak? A ile wynosi kąt alfa? Oczywiście, że 45 stopni, tak? Kąt alfa ma miarę 45 stopni. I to już warto zapamiętać te rezultaty, bo będziemy się uczyć takiej tabeleczki i ta tabeleczka będzie nas obowiązywała. Dzisiaj poznamy tabeleczkę. Moi drodzy, ja proponuję zadanie C teraz. Zadanie C, ja już od razu dane naniosę na rysunek. Mamy tutaj wierzchołek C przy kącie prostym. A, B. AC jest powiedziane, że jest równe 2 pierwiastki z 2. A AB jest powiedziane, że jest równe 3. No i moi drodzy, tu już się nie obejdzie bez roboty, tak? Umówmy się, że tu mamy A małe. No i teraz już tutaj się nie wyłgamy jakimś kwadratem, no bo tu musimy zastosować po prostu uczciwie twierdzenie Pitagorasa. Czyli z twierdzenia Pitagorasa wynika, że przeciwprostokątna do kwadratu, czyli 3 kwadrat, równa się 2 pierwiastki z 2 do kwadratu, dodać a kwadrat, czyli 9 równa się. Pamiętamy, jak to działa, tak? Tu i tu, tak? Ta dwójka, tak jest, bo pamiętamy, ja mówiłem, że się lubią, tak? Czyli można sobie osobno podnieść do kwadratu dwójkę, osobno pierwiastek z dwóch i na końcu pomnożyć, tak?
Czyli tutaj będzie 8 plus, przepraszam, plus a kwadrat. Czyli a kwadrat równa się 1, stąd a jako długość boku równa się 1, bo gdyby to był x i ogólnie równanie, to byśmy musieli napisać co? Lub a równa się minus 1, tak? Bo dwie liczby podniesione do kwadratu dają 1. Natomiast tutaj mamy długość boku. Tutaj nie gramy głupa, że bok jest o długości ujemnej, tylko piszemy wprost a równe 1. Jasne? No to teraz możemy już pracować. Już jesteśmy przygotowani. A równe 1, czyli sinus alfa. Alfa to jest kąt przy wierzchołku A. Sinus alfa równa się, no będzie co? 1 do 3, tak? Pamiętamy, stosunek przyprostokątnej przeciwległej do kąta, czyli A do przeciwprostokątnej, tak? Kosinus alfa to jest co? Stosunek przyprostokątnej przyległej, czyli 2. Tak jest, 2 pierwiastki z 2 do przeciwprostokątnej, czyli 3. Tangens alfa równa się, no stosunek dwóch przyprostokątnych, przeciwległa do przyległej. Tak jest. Usuwamy niewymierność, przez to trzeba przemnożyć. Sam pierwiastek z dwóch wystarczy. Po co tą dwójkę? Sam pierwiastek z dwóch. Czyli mamy pierwiastek z dwóch przez pierwiastek z dwóch. Czyli pierwiastek z dwóch, moi drodzy, przez 4. Widać? No i został kotangens. Tak jest, czyli 2 pierwiastki z dwóch przez a, czyli przez 1, tak? To jest równe 2 pierwiastki z dwóch. No i tak się rozwiązuje takie proste zadanka. Dziękuję.